No cześć wszystkim. Dzisiaj taki nietypowy filmik. Mając chwilę, stwierdziłem, że pora przyciąć trochę rośliny. Nie, żeby mi się estetyka nie podobała. To akwarium ma być jak najbardziej dzikie i same sobie radzić ze wszystkim. Nie chcę, żeby akwarium było ode mnie w takim stopniu zależne, że gdy nie mam możliwości w jakimś tygodniu zrobić podmianki, to że od razu parametry skaczą i są jakieś problemy z nim. Albo przez brak nawożenia z mojej strony, pominięciu jakiegoś nawożenia będzie cierpieć. Dlatego jest takie, jakie jest. Jak najbardziej samodzielne. No ale niestety rośliny tutaj po lewej stronie za bardzo się rozrosły, zaczęły płożyć się po powierzchni i nadszedł ich czas. A że nie chciałem pozbywać się gąszczu, bo bardzo duża liczba krewetek w tamtym terenie przebywa, no to przyciąłem rośliny od góry. Wszystko, co się położyło, wyjąłem. Tak samo tutaj rośliny. Dla niektórych brzydko to wygląda. No nieestetycznie to trochę wyglądało, ale wszędzie tam, gdzie straciły liście, we wszystkich tych punktach zaczęły odbijać nowe rośliny, nowe odgałęzienia, więc stwierdziłem, że skrócę to bardziej. Oczywiście wszystkie rośliny, które wyleciały z akwarium, do niego wróciły. Nie lubię marnować swoich roślin, jeżeli no to nie jest konieczne. Poprzycinałem, włożyłem z powrotem, żeby zagęścić tył, żeby też krewetki miały tam spokój. No i żeby ryby też mogły sobie tam na spokojnie z tyłu w gąszczu popływać. A tutaj po prawej stronie i z przodu, żeby było właśnie więcej miejsca na swobodne pływanie dla ryb, bo widziałem, że pomimo tego, że gąszcz im odpowiada, no to brakowało im właśnie przestrzeni do wolnego pływania. A w najbliższym czasie i tak będę robił jedną podmiankę, z tego względu, że muszę zajrzeć do filtra i sprawdzić, co i ile tym razem wciągnął.
A dokładnie ile krewetek przeszło przez prefiltr, no i znalazło się w filtrze, głównej komorze filtra. Tego jestem ciekaw, czy coś tam trafiło. W poprzednich latach, gdy miałem jeszcze krewetki przed problemami wakacyjnymi, no to trochę tego tam powpadało i naprawdę dużą grupę potrafiłem wyciągnąć. No tyle na dzisiaj, dzięki za oglądanie i do zobaczenia.